Karta na dziś, proszę Państwa, to dziewiątka mieczy. A mamy dziś 9. dzień czerwca 2025 roku, jak to się złożyło jedno w drugim. Proszę Państwa, dziewiątka mieczy to karta, która mówi o tym, że niepotrzebnie się zamartwiamy, że niepotrzebnie bardzo często szukamy dziury w całym, że pewnie mamy trudne noce, że nie możemy do końca spokojnie spać, że mamy często niską samoocenę. A jest to nieprawda. Tarot pokazuje nam tylko wasz, nasz stan psychiczny. To nie jest karta faktycznego opisu sytuacji. To jest tylko i wyłącznie Państwa obawa. Proszę pamiętać, że to jest taka sytuacja, w której to Wy sami musicie zwalczyć tę obawę, bo fizycznie zagrożenia wokół Państwa nie ma. I my się polecamy. dobrawróżba.pl.